Obity, ale będzie chyba próbował dalej. Baj mi zachodzi od pleców. O, panowie! No szkoda tych broni trochę. Kurwa, bo to zaraz będzie w pizdę jeszcze! Do chuja. Nie, no zobacz, co oni robią. Broi, broi. Ja pierdolę, jakimi my jesteśmy, kurwa, dziadami. Ja pierdolę. Co my odpierdalamy? Ludzie! Ludzie! Wy się zastanówcie! No my przejebaliśmy 52 właśnie! Ja pierdolę. Ludzie, czy my jesteśmy pierdolnięci?